Cześć, dzień dobry. Dzisiaj jest dwudziestego drugiego października, piątek. Mnie się właśnie zaczął trzydziesty drugi tydzień ciąży, jeżeli dobrze pamiętam. Ósmy miesiąc się właśnie zaczął i dzisiaj idę na kolejną szczepionkę, tym razem przeciw grypie. Jedziemy do szpitala z moim synkiem, po którego muszę zaraz wyjść do przedszkola. I właśnie jedziemy do tego samego szpitala, w którym miałam dwa podstawowe U S G robione. I tam będę miała dzisiaj szczepionkę, także nagram wam coś jeszcze później. My już jesteśmy po szczepionce. E, poszło błyskawicznie. Weszłyśmy, nie było ani jednej osoby przed nami. E, ukłucie szybciutko, trymiga, piętnaście minut tam i z powrotem. Znaczy piętnaście minut od zaparkowania samochodu do powrotu. Byłoby chyba szybciej, gdybyśmy mogli szybciej, mogli szybciej chodzić. I nie czekali na windę, której nie mogliśmy użyć, bo tylko jedna osoba może być w środku, ale e, rzecz w tym, że już jestem zaszczepiona przeciw grypie. Także.